Każdy dobrze wie, że wilki to nie są zwierzęta, które przepadają za owocami, tym bardziej mango, lecz w świecie piwnym wskazane są eksperymenty. Dlatego zapoznajmy się z Mango Weizenem. Możemy wyczuć tutaj zniewalający aromat mango. Mango, mango, jeszcze raz mango. Wyczuwalne jest to, że piwowar nie szczędził tej ilości. Bardzo słodko, owocowo, ale zobaczmy, jak w smaku. Piwo niezwykle pełne, intensywne, bardzo orze- orzeźwiające. Mnóstwo owoców. Brakuje mi tutaj tylko jednej rzeczy. Słońca, plaży i wygodnego hamaka.